Witam. W taki piękny dzień, w takim pięknym lesie. Przyjechaliśmy dzisiaj z Bogdanem. Zobaczymy, co się uda dzisiaj znaleźć. Tereny piękne. Może jest trochę hasiok. Jak widać, koło o, leżą tam puszki. Cztery, ale, ale lasek fajny. Zobaczymy, co nam dzisiaj tu wyjdzie. Teraz lasek, a kiedyś tu były pola wszędzie. Jest pierwsza monetka, ale wleciała już do dołka. No gdzie ona jest? Chcę znowu przeszukać. O, o jakieś jeden grosz współczesny. Bogdan ryje, a ja tu coś mam. Nie wiem, czy to nie będzie jakiś kawałek z lampy. Na co wy? Co tam masz?
Trybik.
Zegarka. No, ja mam takie coś.
O, ty masz ładniejsze.
Ja, <laughs> ale ty masz lepsze, bo miesiąc. <laughs> A to to nie wiadomo. Chyba się komuś posypały monety. Ja już dwa grosze wyciągłem, a jest dalej sygnał. O, teraz chyba pięć groszy. O, kolejne. O, nawet podwójne sklejone. Jest czwarta moneta, ale same groszówki. Jeszcze. Muszę to gdzieś odłożyć. O. A i to jest. No, kurde, ciężko wydubać.
A, tu jest wkręt. Jeszcze chyba coś jest. A, kolejna, kolejna moneta. Raz dwadzieścia groszy chyba. Jeszcze. I jest kolejne groszy. Nie wiem, czy to dwadzieścia czy pięćdziesiąt groszy. I to by było chyba tyle. Zaraz sprawdzę. Ale mamy monetki. Jedną mi schowałem do pudełka i śrubka. Także jeden, dwa, trzy, cztery, pięć monetek w tym dołeczku. I jeszcze chyba jest jeszcze sygnał, ale tym, tym razem obrączka. Które w jednym miejscu tyle rzeczy. Teraz jakaś ozdóbka wyszła, ale to jest aluminiowe. Dekielek, a ja mam zawias <laughs> do plecaka.
Żebym się naszukał. A to głęboko i głęboko kopę i kopę.
Nie. O. Kajdanki znalazłem. No. <laughs> Nie, jak kajdanki.
A, kawałek łańcucha.
Kolejna monetka na drodze. Dwa złote. P R L, P R L. Rocznika nie widać. Teraz mam świecznik. Na wierchu leżą. A. Zobacz, jaki świecznik. <laughs> Stary, ale na wierchu leżą.
Mm.
Staro, staroć.
Na, na złom, nie? Bierzesz? No to wyczyszczę i do plecaka. Tereska coś tu wykopała. O, monetka. Ja, pięćdziesiąt groszy. Współczesne, no i gratulacje.
Coś jest w końcu.
<laughs> Dzisiaj to coś marnie pola oddawają, ale jest bryneka. A przed chwilą wyszedł gwizdek od czajnika z P R L-u. Także takie słabe fanty, ale są. I konewka się też znalazła. O, akurat się sypie, się do gumowców mi się nasypie. Wołają to coś mają, kurde. O, fajna łyżka. Zbita. Mauzerowska. O, no i fajnie.
Coś jest.
Gratulacje. <laughs> Chyba mam element od lampy naftowej, tak myślę, bo takie coś.
Mhm. No ale ładne. Przynajmniej miesiąc chyba nie, czy tak.
Ja to będzie myślę. Bogdan czyści. To jest. O, złoto.
Mhm.
Złoto Weimaru. Pięć fenigów, fajnie. Gratulacje, kurde.
Się znalazło coś, chociaż.
O, jest fajna moneta, kurde.
O.
Także coś wychodzi, zaczyna. <laughs> I teraz u mnie jakaś łuska wyszła. Zbita. I taka łuseczka. I jest chyba w końcu moneta, kurde, nie z P R L-u i nie współczesna. dziesięć fenigów.
O.
Widać.
O.
Dycha.
No.
Adelfowa. A ty ta łyżka jeszcze masz coś znaleźć?
Gdzieś rzuciłem. A to masz resztę?
Ja, to możesz pospawać Adamowi, to ją pospawię. <laughs>
To jest dom jest. Ogrodzenie.
Coś tam ma? Ja, pocisk splaszczony, płast. <laughs>
No, bo tu jest jeszcze
Ale taki...
coś tu jest, jakiś rowek, rowki.
No bo to jest ten.
No. Mm.
On jak trafił w drzewo i się splaszczył. <laughs> Ale taki trybik? Może będzie pasował do tego.
O, może poskładasz i będzie coś z tego.
Ja. <laughs> Widelec.
O, drugie danie jest.
No, ale kurde waży, nie? Kawał mosiądzu. Ale coś tam jest. Wybite. A może srebro ty? No, zaraz to zobaczymy przez lupa. Ale to... Tak. Także zdjęcie zrobione. Jest tu jakiś słoń i napis w koło. Zdjęcie zaraz tu wrzucę i będzie widać.
Jeszcze mi noża brakuje.
Bogdan dzisiaj kompletuje sztućce do niedzielnego obiadu. <laughs> Kurde, ja, ale kurde, fajna łycha ty.
No.
I tu są jakieś, nie, tu nie ma bić producenta, ale są jakieś tam ozdoby, nie?
Nie ma, ale też. No.
To, ale kurde, kiedyś mieli wielkie gęby, takie łychy, kurde.
No.
Ale fajne, kurde.
No.
Fajne znajdki. Oj, chyba w końcu znowu coś konkretnego. Wylazło jeszcze, nie wiem co. O. Jest medalik. Wyczyszczę to i wrzucę zdjęcia. Dwa sygnały. Tu jeden był sygnał wykopany, jest drut miedziany, a tu drugi sygnał aluminiowy, pięćdziesiąt groszy pryly. Także takie fanty dzisiaj mamy. Teraz taki fant na oko. Sakramentu chyba, ale jest gwint uszczerbiony. A tak to by było fajna buteleczka. Bogdan woła. Znowu chyba jaka petarda. Także sprzęt robi swoje, widać. Tereska. O, międzywojnie. No, ja mam taką buteleczkę. Fajna. Pięć groszy, nie?
Właśnie, że nie, nie.
Ja, pięć groszy międzywojenne.
Zacząłem czyścić właśnie.
No i fajne. Gratulacje.
O. Znów monetka, nie?
Ja? Ale a to jest uszczerbione właśnie to chyba nie. Ale tu mam Ja medalik znalazłem, wiesz?
O, jaki ładny, nie?
Taki, no.
I ciężki.
Bo tam coś jest.
Jest ciężki.
No ciężkie jest, no.
Nie? Mm.
Wysoko było.
No na pewno, to gratulacje, super.
No, dziękuję.
To jest z tego fajne.
No to może to będzie srebro, jak takie ciężkie, nie?
No właśnie tak
Teraz widać, co tu jest pod słońce.
gdzie robili albo z tego, albo z takiego czegoś, nie?
Jakieś hopy, czy baby. No, albo miedź, no ale, albo...
Chyba żeby z miedzi, ale, ale prędzej może trzeba by wyczyścić te czyszczać, a to i tak to trzeba by wyczyścić takim tym.
No. Jo. A ja mam koninka.
O. I no konia brak.
Konia brak i podków. <laughs> Kolejne fanty. Dwa obok siebie. A dwa fanty mam koło siebie były. Łuska i takie coś. Nie wiem, co to jest.
No, ale też takie, no.
Ale to jest mosiądz. I taka ucha.
O.
Nie wiem, czy coś tam widać. Jakiś krzyżyk. Tu chyba nikt jeszcze nie chodził.
To był ślad.
No. Te wykopaliska tu. <laughs> Tu, o, coś tam jest, sejf. Sztabka złota.
Albo kamień.
Albo kamień. Kawałek drewinka.
Grafika.
O kurde, ale głęboko była, nie?
O.
No. W idealnym stanie.
Od piasku.
Jeszcze na działko będzie.
A, będę miał co robić.
<laughs> Znowu coś.
No nie wiem właśnie.
A może te kuleczki tu biją? No. <laughs>
Może.
Tu jest taki coś. No, coś tam pisze. Trzeba to wyczyścić i tu jest napis.
Złoto. Złoto. Od suwaka.
Jakaś tabliczka. Jakby
O.
nie wiadomo z czego.
Tak było to, co było. Znajdki było widać. Podsumowania nie musimy robić, bo każdy zadowolony. Bogdan wyciągnął fajne złoto Weimaru. Łyżki, widelce. Już na niedzielę <laughs> do obiadu będzie. U mnie co wyszło też było widać. Parę monetek, dużo współczesnych i tyle. Może tu jeszcze kiedy przyjedziemy, zobaczymy, bo już na razie jeszcze sygnał może? O.
Nie wiem.
Także jak jeszcze będzie coś ciekawego, to się włączymy. Włączę, a jak nie, to do następnego. Cześć.
Co to nie wiem. To już na minus bije, to chyba gówno.
O, to już będzie.
Nic ciekawego.
Ja już widzę.
Z tego żele, to wiesz, to kute.
Gwóźdź. O.
To tak najpierw bije, a później wychodzi na te.
Także do następnego.
Tak jest.